Drodzy widzowie, pół wieku temu ówczesne władze Łukowa podjęły uchwałę, nazywając szereg ulic w naszym mieście. To właśnie w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku zostały nazwane takie ulice jak Gałczyńskiego, Wschodnia, Strzelnicza i wiele innych. Teraz zachęcam Was do obejrzenia nieco nowszych materiałów poświęconych patronom naszych ulic. Poznajcie ciekawe postacie i historię naszego miasta. Zobaczcie, jak kilka lat temu wyglądały nasze ulice. Patroni naszych ulic tylko w telewizji Master. Zachęcam do oglądania.
Witam Państwa w programie Patroni Naszych Ulic. W dzisiejszym odcinku przedstawimy postać doktora Michała Studzińskiego, wybitnego lekarza i działacza społecznego. Zapraszam. Michał Studziński przyszedł na świat siódmego września tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku w Łukowie. Był synem woźnego. W tysiąc dziewięćset czwartym roku ukończył siedleckie gimnazjum. Tam też związał się ze środowiskami socjalistycznymi. Wkrótce wstąpił do lewicowej partii Socjaldemokracji Królestwa Polskiego i Litwy. Brał udział w Wielkiej Rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku, która swoim zasięgiem objęła niemal całą ówczesną carską Rosję, a co za tym idzie także i Polskę. Krwawo tłumione strajki odbywały się głównie w Warszawie, Łodzi i Ostrowcu Świętokrzyskim. Gdy rozruchy ucichły, wyjechał do Krakowa. Tam w latach tysiąc dziewięćset sześć do tysiąc dziewięćset dwanaście studiował na Wydziale Lekarskim Uniwersytetu Jagiellońskiego. Niestety, był to dyplom jedynie polskiej uczelni, tak więc by móc pracować i dalej kształcić się poza granicami Królestwa Polskiego, musiał nostryfikować swój dyplom. W tym celu wyjechał do Charkowa, gdzie w końcu uzyskał prawo do używania tytułu doktora nauk medycznych. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku doktor Studziński rozpoczął pracę w szpitalu dziecięcym w Warszawie jako asystent chirurga. Wkrótce wybuchła pierwsza wojna światowa i nasz bohater musiał odbyć służbę wojskową. Przez kolejne cztery lata Służył w rosyjskim wojsku jako lekarz pułkowy na Syberii. Po wojnie pozostał jeszcze jakiś czas w dalekiej Rosji. W latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pracował jako lekarz kolejowy w Sławogorsku. Później jako dyrektor szpitala miejskiego w Krasnojarsku. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w końcu powrócił do Łukowa. Początkowo zajmował się działalnością lekarza wolno praktykującego. Wraz z rodziną mieszkał w tym oto domu, na piętrze. Na parterze znajdowały się wówczas kolejno Łukowski Oddział Banku Przemysłu i Handlu oraz Komunalna Kasa Oszczędności. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku doktor Studziński został mianowany dyrektorem Szpitala Powiatowego Świętego Tadeusza. Podczas drugiej wojny światowej leczył Żydów i jeńców rosyjskich, za co pozbawiono go stanowiska. Co więcej, w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Niemcy zmusili Studzińskich do opuszczenia ich pięknego domu. Zaledwie rok po wyzwoleniu Łukowa, szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Michał Studziński powrócił na stanowisko dyrektora. Został także ordynatorem oddziału chirurgicznego i położniczo-ginekologicznego. Był także kierownikiem przychodni przeciwgruźliczej, którą w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku przekazał doktorowi Henrykowi Świderskiemu. Mimo wygodnej posady doktor Studziński ciągle się kształcił. Doskonale zdawał sobie sprawę, że dzięki kolejnym specjalizacjom będzie mógł pomagać ludziom w coraz to większym zakresie. I tak, mając sześćdziesiąt osiem lat, uzyskał specjalizację pierwszego stopnia we ftyzjatrii, czyli dzisiejszej pulmonologii. W wieku siedemdziesięciu czterech lat, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, po przepracowaniu czterdziestu sześciu lat, przeszedł na emeryturę. czwartego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku doktor Michał Studziński zmarł i został pochowany tu, na łukowskim cmentarzu.